Ty ciałem zawładnij. Mówisz, że czasu za mało, by się skradać zwolna, czułe listy pisać, westchnienia nocą przesyłać księżycom. Za wierszami trudno ci nadążyć i za myślą dziwną, przetykaną wątkiem przędzy złocistej, ulotnej, jak mgiełka na wietrze. Ty chcesz mnie mieć żywą, dotykać ciała, całować usta raczej, niż błądzić po ciemku pomiędzy wersami zdradliwej ułudy. Pozwól, że się w niej zatopię, bo mi ona duszą, a ty ciałem zawładnij. Całuj, pieść i kochaj, a dusza ciału wyjdzie naprzeciw i złączą się w jedno.